Cześć, tu Mateusz Mikulak z Footgol T V. W dzisiejszym odcinku podsumujemy sobie dwa ostatnie mecze reprezentacji Polski. Mowa tu oczywiście o spotkaniach z Albanią oraz San Marino. Jakie są moje wnioski po tych meczach? O tym dowiecie się w dzisiejszym odcinku.
Z kodem sport sześćset zgarniacie freebet o wartości sześćdziesięciu złotych na stronie BETFAN. Link znajdziecie w opisie.
Ponadto chciałbym Wam przypomnieć o konkursie, który znajdziecie na grupie Nie Grasz, Nie Wygrasz. W tym konkursie możecie wygrać koszulkę swojego ulubionego zespołu, tak więc zachęcam Was do dołączenia do grupy. Wszystkie informacje znajdziecie w linkach, które z kolei znajdują się w opisie. Zacznijmy od meczu z Albanią. Bardzo spodobało mi się jedno zdanie Michała Treli, który w swoim artykule na Newonce Sport tak skwitował to spotkanie. Za takie mecze Jerzy Brzęczek wyleciał z reprezentacji. I to jest prawda. Właściwie to był mecz w stylu Jerzego Brzęczka, gdzie nie było y, odpowiedniego poziomu naszej gry, jednak wynik był bardzo korzystny. U Paulo Sousy moim zdaniem dotychczas było na odwrót. Moim zdaniem poziom prezentowany przez naszą drużynę wzrósł, chociażby podczas Mistrzostw Europy, ale również we wcześniejszych meczach. Uważam, że nawet starcie z Węgrami było bardzo dobre w naszym wykonaniu. Wydaje mi się, że jedno z najlepszych pod kątem taktycznym, jeden z najlepszych meczów, odkąd Paulo Sousa przejął naszą reprezentację, a mecz z Albanią uważam za najsłabszy, mimo że świetny wynik, jednak jak wiemy, Polacy popisali się stuprocentową skutecznością w stosunku do strzałów celnych oddanych w tym meczu. Można powiedzieć, że był to mecz taki, że wygraliśmy dzięki temu, że po prostu mieliśmy tę indywidualność w postaci Roberta Lewandowskiego. I tak naprawdę w tym przypadku, jeśli chodzi o mecz z Albanią, nie widzę jakichś szczególnych zasług Paulo Sousy. Ten mecz i ten wynik był niesłychanie istotny w kontekście naszej potencjalnej gry na Mistrzostwach Świata dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dla mnie był to w sumie jeden z najważniejszych meczów w tych eliminacjach. Nie mecz z Anglikami, a właśnie z Albanią, bo oczywiście od początku było wiadomo, że reprezentacja Anglii jest poza zasięgiem wszystkich drużyn, że nawet jeśli by się potknęła w którymś z meczów, to i tak różnica poziomów jest na tyle wysoka, że w dłuższej perspektywie, na przestrzeni dziesięciu spotkań, no nikt nie ma do niej tak naprawdę podjazdu. A Andora i San Marino to drużyny, które jeśli miałyby komuś zaszkodzić, to tylko i wyłącznie sobie nawzajem. Tak więc jedyną niewiadomą tej grupy od początku było to, kto zajmie drugie miejsce. No i do tego było trzech kandydatów niekwestionowanych. Oczywiście Albania, oczywiście Polska i oczywiście Węgry. Wszystkie drużyny mające mniej więcej podobny poziom i wszystkie drużyny, które mogą sobie nawzajem zaszkodzić. Tak więc mecze z Anglikami, mecze z San Marino, mecze z Andorą musimy postrzegać jako pojedynki z Węgrami oraz z Albanią. W jaki sposób? Ano taki, że z Anglikami, jeśli mamy przegrać, to wynikiem mniejszym niż stało się to w przypadku Węgier czy Albanii. Jeśli mamy wygrać z San Marino czy Andorą, to wynikiem wyższym niż w przypadku Węgier czy Albanii. No i póki co to właśnie udało się osiągnąć, co jest bardzo istotne i to właśnie daje nam nadzieję na to, że naprawdę to drugie miejsce jest w naszym zasięgu. Oczywiście ważne jest to, żebyśmy tych bramek zdobywali jak najwięcej, abyśmy byli drużyną rozstawioną w barażach. W meczu z Albanią oczywiście przeważyła na naszą korzyść indywidualność, umiejętności Roberta Lewandowskiego. Jeśli chodzi o grę całego zespołu, to na pewno mieliśmy duże problemy w obronie. Właściwie dobrze w defensywie wyglądaliśmy tylko wtedy, kiedy stosowaliśmy intensywny, wysoki pressing, a jak wiadomo, wysokiego i intensywnego pressingu nie da się stosować przez cały mecz. Jest to zbyt obciążające dla piłkarzy kondycyjnie, tak więc no poza, poza tym pressingiem nasi piłkarze mieli problem z tym, żeby jakoś przeszkadzać Albańczykom w atakach. To, co na pewno możemy powiedzieć jako pozytywny element tego spotkania, coś co jest pozytywną zmianą, to to, że nasi piłkarze jako pierwsi w tym meczu zdobyli bramkę. Zazwyczaj mieliśmy z tym problem. Czy to na Mistrzostwach Europy, czy to w innych bardzo istotnych meczach, nasza reprezentacja była praktycznie zawsze zmuszona do odrabiania strat. Był to kolejny mecz, w którym straciliśmy bramkę, później z San Marino również. Nasza reprezentacja bardzo dużo bramek traci, ale również bardzo wiele zdobywa. W dwudziestym pierwszym wieku, tylko w roku dwa tysiące piętnastym kalendarzowym mieliśmy wyższą średnią bramek na mecz. Było to wówczas dwa przecinek siedemdziesiąt siedem, teraz jest dwa przecinek sześćdziesiąt. Do końca tego roku kalendarzowego pozostało nam jeszcze pięć meczów, tak więc wynik ten na pewno będziemy mogli poprawić. Mecz z San Marino był ósmym meczem z rzędu, w którym straciliśmy gola. Teraz najbliższym przeciwnikiem San Marino będzie Albania. Będzie wtedy rywalizowała z tym zespołem, kiedy my będziemy grali z reprezentacją Anglii. Tak więc po najbliższej kolejce najpewniej spadniemy za Albańczyków. Może wybuchnąć w Polsce mała panika w związku z tym. Jednak no, ludzie powinni spojrzeć w terminarz. Wtedy Albańczykom zostanie już tylko jeden mecz z niżej notowanym rywalem, z oczywiście Andorą, a nam zostaną jeszcze dwa mecze z San Marino i z Andorą. Póki co nasza sytuacja w grupie jest akurat bardzo dobra, o czym już przed chwilą mówiłem. Jeśli chodzi o mecz z San Marino, to było również bardzo ważne, wysokie zwycięstwo. Wygraliśmy wyższą różnicą bramkową niż dokonały tego Węgry, czy dokonała tego Albania. Tak więc pod tym kątem możemy ten mecz postrzegać jako sukces. Szkoda, że straciliśmy bramkę. Jego zdobywcą był Nicola Nani, czyli gracz występujący z Serie C. Był to jeden z trzech zawodników, którzy, którzy znajdują się w kadrze San Marino, którzy w piłkę grają zawodowo. Reszta to studenci, to zwyczajni pracownicy biurowi, yy, którzy po prostu w piłkę grają jako hobby, którzy oczywiście trenują regularnie, ale nie jest to ich główne źródło utrzymania. Nicola Nani jednak zalicza się do tej trójki piłkarzy.
W minionym sezonie grał w Cesenie. Jest to napastnik, a przez cały sezon nie zdobył ani jednej bramki. Tak więc no, yy, ta bramka zdobyta w meczu z Polakami była dla niego na pewno szczególnym momentem. Jest to jego pierwsza bramka w barwach narodowych. Przez tę bramkę Nicoli Naniego dołączyliśmy do niechlubnego grona czterech drużyn, którym San Marino w swojej historii zdołało strzelić przynajmniej dwie bramki. Dla nas był jednak ważny występ innego Nicoli, Nicoli Zalewskiego, który zaprezentował się z bardzo dobrej strony, w końcu zadebiutował w reprezentacji Polski. Oczywiście trudno oceniać jego potencjał na podstawie tego meczu, jednak jak wiemy, on już od lat bryluje w młodzieżówce A S Romy, zadebiutował już w seniorskiej drużynie, tak więc wydaje się, że jest to zawodnik z wielkim potencjałem. Miejmy nadzieję, że to się potwierdzi. Na dziś to już wszystko. Napiszcie w komentarzach, jak wy oceniacie te mecze z Albanią oraz San Marino. Ponadto zachęcam Was do subskrybowania kanału, a także dołączania do grupy Nie Grasz, Nie Wygrasz, na której, tak jak mówiłem, właśnie trwa konkurs, w którym do wygrania jest koszulka Twojego ulubionego klubu. Ponadto przypominam o kodzie sport sześćset, przy użyciu którego na stronie BETFAN otrzymujecie darmowy zakład o wartości sześćdziesięciu złotych przy wpłacie co najmniej pięćdziesięciu złotych, czyli na start macie co najmniej sto dziesięć złotych. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.